Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Aleks i dzisiaj robimy filmik o minerałach. Na tutaj e, będą na przemian filmiki. Na początku będzie, teraz będą minerały, później znowu będzie graffiti i później znowu minerały i tak na przemian. I tak, na początek mamy tu takiego agata, taką, można powiedzieć, geodę. Tam są jakieś, yy, może się wyostrzy. O, jakieś kryształki. Yy, dalej. Mamy geodę kwarcową. Yy, czekajcie, może oświetlenie lepsze mi się uda. O, i mamy taką geodę, która sobie tak świeci. Kurde, no ostrość łap. O, jest taka czarna. Dobra. <clears throat> Dalej mamy, to jest tutaj na górze, to jest, już wam mówię, serpentynit, a tu mamy opal, żyłę opalową. Dalej mam, wyjmę tylko z woreczka. Dalej mamy granat, tak. Dalej mamy piryt, złotogubców tak zwane. Fajne, błyszczy się. I przechodzimy do pudełka. Na samym początku mamy zojsyt, zojsyt z maleńkim tutaj rubinem. Czekajcie. No, niech się wyostrzy. Nie chcę się wyostrzyć, ale czekajcie, może się uda. O, taki maleńki rubin jest. I tak. Dalej mam y, pełno znalezionych przeze mnie y, przeze mnie fluorytów. Tu jest ich pełno, taki najlepszy to jest taki fluoryt. Y, dalej mam też dużo takich znalezionych przeze mnie ametystów. O, tu jest taki fajny. No, niech się wyostrzy. Dawaj. Nie chcę się wyostrzyć, no ale trudno. Y, tak, taki. A tu dostałem od kolegi takiego ametysta. E, tak. Dalej mamy agat mszysty. Tak, agat mszysty, czekajcie. O, agat mszysty taki. Czekajcie, bo może mi się to oświetlenie lepsze uda.
No dobra, nie uda mi się lepszego zrobić, ale, ale trudno się mówi. I tak, agat mszysty tu jest, taki fajny, z Brazylii. Dalej maleńkie złoto. Takie dosłownie malutkie. I tak, dalej mamy kwarc solarny. Tu taki wyszlifowany, a tu nie. No. Dalej mamy czaroit. Tutaj taki wyszlifowany, tutaj nie. Taki czaroit. Dalej mamy unakit. Też tu wyszlifowany, tu nie. Taki unakit. Dalej mamy małe piryty. Tygrysie oko. Takie tu jest słabe. No ale trudno. Dalej mamy jakieś bursztyny z nadmorza, co znalazłem sobie. Dalej lapis lazuli. Nie wiem, czy widzicie, ale tu są jakby takie drobinki, nie wiem, co to jest. Możecie napisać, jak będziecie wiedzieli. Czekajcie. Dobra, nie wyostrzy się. Dobra, dalej mamy lepidoit. On, on mi się kruszy, dlatego go nie wyjmuję z woreczka. Lepidoit. Dalej masa perłowa. Od siostry dostałem ze Szkocji, co znaleźli. Masa perłowa. Dalej jest y, też ze Szkocji skała wulkaniczna. Mhm. Też dostałem ze Szkocji, co siostra znalazła. Y, dalej mamy róże pustyni. Y, no, po prostu gips jakby. Y, dalej mamy wyszlifowanego awenturyna. Ups. Awenturyn taki fajny. Dalej mamy kryształ górski. Taki fajny. Dalej mamy dwa agaty wyszlifowane. Tu mamy takie przecięcie. Przecięcie. A drugi mamy taki też wyszlifowany. Dalej mamy labradoryt. O, tak się fajnie mieni. Dobra. I na razie to pierwsza część. Druga część będzie pojutrze. Nie. Pojutrze będzie... Y, y, będą... Będzie graffiti.
Chociaż nie. Dobra, możemy zrobić tak, że teraz y, będzie... Teraz jest właśnie... Y, dzisiaj są y, no po prostu minerały, a jutro będzie graffiti, pojutrze będą minerały y, i później znowu graffiti i minerały. Y, I tak, jeszcze jak mi z minerałów świata przyjdą, przyjdzie, przyjdą gazetki, to wtedy będzie odcinek jakby bez tej regułki, że pojutrze, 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 nie? Dobra. To trzymajcie się, cześć.